Witam wszystkich bardzo serdecznie w odcinku z World of Tanks. Mam dzisiaj wam do zaprezentowania najlepszą jak dotąd bitewkę na moim chyba ulubionym siódmotierowym czołgu lekkim, a mianowicie mam tylko jeden ten czołg i dlatego mówię, że jest mój ulubiony. Bitwa na dziesiątkach, na trzy dziesiątkach, no to te trzy dziesiątki muszą być uchachane, że tak powiem, bo jadą na dziewiątki, a jak wiadomo, dziewiątka na dychę da sobie radę, no ale jeżeli tak stanie przeciwko takiemu Mausowi czy E50M, no to już gorzej. I ustawiam się właściwie na moim miejscu, gdzie zazwyczaj się ustawiam lightem, czyli podjeżdżam pod te kamienie, które są z przodu. Tak, może troszkę o czołgu. Działo jest bardzo dobre, wręcz bym powiedział. Szybkostrzelne, bo czas między pociskami to są 2 sekundy, a przeładunek całego magazynka to jest 15 sekund z groszami. Działo z 6-tierowego AMX-12T, tak wymaksowanego, tak mniemam, jeżeli mylę się, to proszę o poprawę. Polecam na tym czołgu mieć żarówkę. Właściwie żarówka to jest podstawowy perk na każdym lajcie dla mnie. Przydatny bardzo, bo pokazuje, kiedy jesteście wyświetleni i kiedy macie uciekać, bo lighty, jak wiadomo, nie mają pancerza, są mobilniejsze od medów, ale gorzej opancerzone od nich. I tak, 24 naboje normalne i 12 goldowych. No, jeżeli ktoś woli, no to może mieć, nie wiem, porówno, czyli po 16 tych i tych. Te też, przepraszam, po 18, nie po 16. Wtedy też da się grać. Ja akurat wolę mieć mniej goldowych, bo gdy kończy mi się normalna, to muszę strzelać z goldowych. A skończyła mi się dwa razy. W tej bitwie i w jeszcze jednej. Teraz jadę akurat pomóc naszemu WTF-owi
Mam go na celowniku.
z AMX-em 1390, czyli z wyższotierowym lightem.
To musiał poczuć. Pojazd przeciwnika zniszczony.
Zaraz po AMX 1375. Więc tak, no i teraz zerwałem niefartownie. Myślałem, że się nie świecę, a się świeciłem. Najprawdopodobniej od Rychymy WTF z drużyny przeciwnika. No i bitwa jakoś się toczy, 2 do 1. Straciliśmy jedną dziesiątkę. Jak nie mam 113. A reszta się dalej trzyma.
No i straciliśmy drugą dziesiątkę, a mianowicie SET. Gościu nie był ogarnięty. Jak dla mnie. Bo SET ma miano właściwie z IS-em 7, Mausem i SET to są dla mnie najtwardsze czołgi w grze. Bo na SET i na Mausie wystarczy schować brzuszek i odwracać odpowiednią wieżę od przeciwnika po każdym strzale i jest się nieprzebijalny. Ale dość o innych czołgach, teraz o tym. No, mobilny. Dosyć szybko się rozpędza, no i teraz postanowiłem jechać na Jagdtigera i T54. Też moduły polecam dosył, nie dosyłacz, tylko osuniętą optykę, siatkę maskującą, no ja czasami lubię stanąć w krzaczku i pospotować, a lepiej być bardziej niewidzialnym. I co jeszcze? I wentylację. Ona poprawia ogólnie wszystkie statystyki. No i dzięki niej pozbyliśmy się trzech naprawdę dobrych czołgów, a mianowicie ST1, T54 i Jagdtigera. Dwie dziewiątki dzięki wspólnemu rushowi Centurionowi 7 na 1 i AMX-owi 1370, no pozbyliśmy się z bitwy. No i lewa flanka, właściwie prawa flanka padła, więc już będą jechały nam na bazę. Ale dość dużo czołgów broni, więc powinno dać radę. I tutaj no już mi się ciepło w portkach zrobiło. Dlatego, że no, pan mi miał na strzała, ale chyba nie miał przeładowanego, więc nie strzelił. I teraz będę ich spotował dla reszty drużyny. I teraz myślałem, że spróbuję się wystawić za tego kamienia na WZ z 11, ale górka. I awczący is, no to jest ogólnie do dupy. Ale tak, no bitwa jakoś idzie. No i teraz próbuję wystawić się na Rychmy BWTF, ażeby go troszkę uszczuplić, jego zapasy HP. No i gościu nie ogarnął, że ja tu jestem. No i teraz postanowiłem, że Waffentrager jest na dwa strzały od tego AMX-a 1390, a ja mam 3 naboje, więc no tutaj jeden strzał spudłowany. Już obraca w moją stronę, ale jest na przeładowaniu, więc nic nam nie zrobi. I raszujemy na niego. No i AMX-13 90 go wykończa. I teraz coś nadzwyczajnego spudłowało we mnie najcelniejsze działo w grze, a mianowicie Waffentragra. Nie umiem niemieckiego. Auf Esto.
I działo FV 215B. No i teraz mam przeładowany magazynek. I postanowiłem, żeby im szybciej pozbędziemy się ich, tym lepiej. Dlatego, że już nam trzy czołgi, znaczy właściwie teraz dwa, wjechały na bazę.
Mam go na celowniku.
I zobaczycie zaraz, jak zaczną szybko padać. A na razie tutaj kończę, właściwie atakuję FV, ale mój błąd, zapomniałem, że on jest bardzo ruchliwy. Nie jest za bardzo mobilny, ale jest ruchliwy. I zerwałem. No a teraz to
Przeciwnika zniszczony.
to spudłowałem.
Mam go na celowniku.
I teraz jadę po artę. Nie spostrzegłem, że nie mam przeładowanego magazynka i naciskam, żeby strzelać. Nie strzelało przez kilka sekund, więc no, na przeładowaniu byłem, spostrzegłem się wtedy. No i teraz kończam Su. Oczywiście team dom, żebym nie miał killa. No i spostrzegłem się, że zabrakło mi normalnych pocisków. Nie spostrzegłem się teraz, tylko w dalszej części bitwy. No i pada nasza arta. Padnie Rechymy BWTF, a nasza baza jest kapowana. Waffentrager, jeżeli jest obsługiwany przez naprawdę ogarniętego gracza, on nie ma papieru. Znaczy on jest papierowy. Przepraszam, pomyłka. On jest papierowy, no więc jeżeli jest nieogarnięty, to da się go szybko się go da pozbyć. Powiem tak. Ale jeżeli jest gościu ogarnięty jak w tym, no to już gorzej. Bo praktycznie sam wyjechał na 4 czołgi, no i tych 4 czołgów się pozbył. No tylko niestety bitwa zakończy się przegraną, dlatego że nie zdążyłem zdekapować. Właściwie spudłowałem pierwszy strzał, a zanim zdążyłem załadować drugi i zestrzelić w niego, no gościu zabił mnie po prostu. No i tak bitwa się zakończyła. Dziękuję za oglądnięcie. W kolejnej części tego odcinka będzie pokazane, jak to klasyfikuje się, na jakiej pozycji byłem wedle statystyk, ile zadałem obrażeń i wyspotowania. Więc dziękuję za oglądnięcie, zapraszam do oglądnięcia końcowej części. Do następnego, cześć.